Odkryli świat, zmienili od korzeni do gwiazd. Sprawdzili, jak wiruje wokół ziemia i czas. Stworzyli nam w ciągu lat cały plan ważnych spraw. Zbadali nieba krąg, błękitne fale morza i ląd. Odważnie szli, jak światło, co wędruje przez noc, by spełnić sny pokoleń, co docenią ich moc. Świat dzięki nim zmienił twarz, jest jak film, który znasz, a jednak mimo to odkrywasz ciągle go. Odkrywcą być to zmieniać swoje życie co dnia. Na jawie śnić i wierzyć w to, że uda się gra.
Byli sobie wynalazcy.
Mieć w dłoniach ster, płynąc w dal, znaleźć cel pośród fal, zostawić własny ślad i ruszyć niby ptak do słońca, tak bez końca. Odkrywcą bądź, maszeruj własną drogą na szczyt. Szczęśliwie dojdź do celu i powitaj tam świt. Osiągnij cel! Osiągnij cel!
Henryk Żeglarz i kartografia.
A Maroko? Stolica?
Rabat.
Chiny?
Pekin.
A stolica Brazylii?
E, to, e...
To Brazylia.
No jasne, ja wiedziałem.
O!
O, co za wiatr! Czy to mapa świata? Dobrze się składa. Właśnie o tym chciałem dziś rozmawiać. Wyobraźcie sobie nasz świat kilkaset lat temu. E, tak.
Jej!
Afryka wygląda jakoś dziwnie.
To przez ten kształt.
Pod koniec średniowiecza ludzie raczej niewiele wiedzieli o świecie. Sława odkrywcy kusiła, lecz jej zdobycie coś utrudniało. Przeszkodą bywał strach.
Strach przed czym?
Człowiek obawia się tego, czego nie zna.
Ja tam jestem odważny.
Tylko cykory się boją.
W owych czasach ludzie mieli znacznie ważniejsze powody do strachu.
Jeden statek rusza do Afryki. Szukają ludzi.
Czy ja wyglądam na czubka? Wiem, co tam ich czeka. W wodach roi się od morskich węży, długich na kilometr, zżerających ludzi. Jednorożce rozpruwają statki.
Naprawdę?
Tak, tak. Słońce stoi tak nisko, że aż skóra czernieje, a woda się gotuje. A dalej ocean nagle się zapada. A jeszcze dalej ludzie chodzą do góry nogami.
Żywy nie wrócisz, bracie.
Tu leży Portugalia. Nie liczyła wtedy więcej niż milion mieszkańców. Książę Henryk, żeglarz, zorganizuje tutaj rodzaj ośrodka do badania świata.
Henryku, dziecko, nie będziesz królem, bo nie jesteś najstarszy. Poznasz jednak strony, o których inni nie śnili. Chodź. Przyjmij ten miecz i niech ci służy.
Posłuchaj, synu. W mej młodości z Bożą pomocą mogłem rozgromić Kastylię, lecz ten lud już wkrótce wyrośnie na potęgę, dlatego trzeba wzmocnić naszą pozycję, póki jeszcze czas.
Wiem, ojcze. Na morzu nasz kraj musi zdobyć przewagę nad resztą.
Jeśli uda się zadać klęskę niewiernym, będziemy główną siłą chrześcijaństwa. Zyskamy przychylność papieża.
Nasz cel to opanowanie miasta Ceuta po marokańskiej stronie. To bardzo ważny punkt strategiczny.
Niech Pan cię wspiera, mój synu.
Pszenica. Jest tu ryż i sól. A? To pieprz. <laughs> Cynamon. Imbir mają?
Tak, mój panie, imbir. Jest też cynamon. Ma wyjątkowy aromat, a pieprzu ile tylko zechcesz.
To przecież towary z odległego wschodu. Jak je zdobyłeś? Warte są tyle, co złoto.
Kupuję je nad rzeką Senegal. Złoto też tam mają. Co trzy miesiące rusza karawana, przekracza góry, potem pustynię, aż dociera nad rzekę. Tam odbywa się wymiana.
Wymiana?
Tak, panie. Dostarczamy sól, ozdoby z korala, ubrania, noże.
Bumbala bumba.
O, tak, tak. Płacą więcej niż to warte. To doskonały interes. Chociaż nie znamy ich języka, a oni nie znają naszego.
Ojcze, mogę teraz dowieść, że są w Afryce wspaniałe królestwa bogate w złoto. Niestety, brakuje nam dokładnych map. Chcę zebrać mądrych ludzi i wybudować flotę. Afrykę można opłynąć, bogactwa Orientu będą nasze.
Wielki plan, masz moją zgodę, synu.
Sagres na południowo-zachodnim krańcu Portugalii. Henryk założył prawdziwy instytut badawczy, gromadząc tam astronomów, kartografów i znawców nawigacji.
Zarko, popłyniesz na południe. Zachowuj pewną odległość od wybrzeża. Powiadają, że tak natrafisz na bogatą wyspę.
To dla mnie zaszczyt. Nie zawiodę cię, panie.
Ty, Pedro, będziesz płynąć jak najbliżej brzegu. Miniesz przylądek Bohador, a później...
O, przylądek Bohador, mój panie! To nie może się udać. Ponoć tam świat się kończy, dalej czeka nas tylko śmierć.
Spokojnie, Pedro, ten przylądek nie jest bardziej odległy niż Anglia. Czego się lękasz?
No dobrze, popłynę. O!
Osiodłać konia! A teraz do portu, szybko! A.
<clears throat> Witamy waszą wysokość. Ta barka może zabrać czterdziestu ludzi i zapas żywności. Kwadratowy żagiel <clears throat> pewnie chwyta wiatr. Na taką wyprawę to jedyny statek.
Ten żagiel jest dobry, gdy wieje z tyłu, lecz gdzie mu tam do mojego trójkątnego grota można żeglować pod wiatr? Zresztą żagle są dwa.
Przez ten twój boczny ster ta łajba się wywróci.
O, o. Hmm. Kiedy przyjdzie sztorm, twój maszt się złamie. O!
Twój statek jest niestabilny, byle wiatr może go przewrócić.
Jak przyjdzie silny wiatr, to co będzie z tą balią? Właśnie to będzie, haha!
O!
Zobacz, co huragan uczyni z twoją przeklętą krypą.
Pojedynczy maszt, patrz! Do czego ta wykałaczka mi posłuży, o!
A?
Ach ty!
Mm, zupełnie jak dzieci.
Co za strata, a rozwiązanie było tak blisko.
A ty kto?
No, stary żeglarz. Po niejednym pływałem morzu, na niejednym statku.
Masz jakiś pomysł?
Tak mi się wydaje. Połączmy zalety dwóch statków.
Ale jak?
Um, pokażę wam. O, tak. Niech ster będzie z tyłu. Przez to statek zyska stabilność. Trzy maszty, co da nam więcej żagli. Wąski kadłub stawi mniejszy opór i na płytkie wody małe zanurzenie. Taki mam pomysł.
Ja wymyśliłem ster!
Za to kształt żagli jest mój!
Twój statek by się wywrócił!
A twój poszedłby na dno!
Trzeba umieć pracować razem, panowie.
Czy wiesz już, jak nazwiesz ten statek?
To karawela.
Wystarczy tych kłótni. Macie już model, więc zbudujcie mi karawelę. I to szybko!
Tak, wasza wysokość, to tylko wasza wysokość rozkaże.
Ale to coś i tak zaraz utonie.
Ciągnąć!
To ma być statek.
Za krótki, za wysoki, wywróci się.
Kapitanie!
Co?
Sto mil brakuje do przylądka Bohador.
Koniec znanego świata, zginiemy wszyscy!
Czy mam utrzymywać kurs?
Nie. Widzisz sam, wiatr się zmienia, ocean jest zbyt wzburzony.
Pogoda jest przepiękna.
Ja tutaj dowodzę! To znaczy, że wiem lepiej. Zawróć statek, kurs na Portugalię!
A.
Wasza wysokość posyłał po mnie?
A, Jehuda, nareszcie. Patrz, mam tu kataloński atlas twojego ojca. Powiedz, czemu ludzie równie wybitni jak ty opuszczają swój kraj?
Dobrowolnie nigdy bym nie wyjechał. Nas, Żydów, wypędzono z Hiszpanii.
No tak, rzeczywiście. Tu jesteś mile widziany. I jeśli pomożesz mi zaktualizować mapy ojca, mianuję cię głównym kartografem.
Zrobię to z największą chęcią.
Ja też chcę ci służyć, o książę. Jestem Sebastian, największy kartograf w Genui. Znam w oceanach każdą kroplę wody.
Zaczekaj, człowieku. Ważne jest, żeby nikt nie poznał naszych zamierzeń. Zdrajcę czeka śmierć, jasne?
Cóż, ja...
Jehudo, chodź ze mną.
<laughs>
Dlatego też miejcie oczy szeroko otwarte. Chcę informacji bardzo precyzyjnych. Notujcie położenie każdego wzgórza, każdej wioski, a nawet drzew. To ważne szczegóły dla naszych kartografów.
Będzie
Tak jest, wasza wysokość.
Rozkaz, panie.
Żeby poszerzyć naszą wiedzę, trzeba ich do tego zmusić. Inaczej nie kiwną palcem. Żaden kapitan nie wyjdzie w morze, jeśli nie widzi w tym korzyści.
Dzięki zapałowi i energii Henryka baza w Sagres zaczyna przynosić korzyści. Stocznia buduje karawele szybciej niż zakładano. Madera zostaje skolonizowana w roku tysiąc czterysta dwudziestym, Azory w tysiąc czterysta dwudziestym siódmym. A oto i dzielny badacz przylądka Bojador.
Sławny kapitan Dominguez z odległych krain.
Więc widziałeś przylądek Bojador. Można go opłynąć?
Ryzykując życie przez wzgląd na waszą wysokość, zbliżyłem się doń na kilka mil.
Minąłeś go czy nie?
A, ustaliłem, ryzykując życie, że w tym rejonie nie da się pływać. To koszmar. Woda wrze niczym w kotle. Nagle z tego piekła wyłania się smok, zioni ogniem z paszczy. Pomimo tego żaru podpływam bliżej, aż tu ocean zapada się i ginie w otchłani. Wasza wysokość, wszystko już jasne. To koniec zamieszkałego świata. Nikomu nie uda się dotrzeć dalej na południe.
<laughs>
Mów, słucham.
Książę, pozwól mi płynąć. Jestem doświadczonym żeglarzem. Wystarczy mi jedna karawela.
Zgoda. A Sebastian zna doskonale te wody. Niech płynie z tobą. I Dominguez jako zwykły marynarz.
O, jako zwykły marynarz to poniżające.
Spokojnie. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Przekonasz się.
Chmury zawisły nad Wenecją. Portugalski książę Henryk chce opłynąć Afrykę, by otworzyć nowy szlak na wschód. Buduje szybkie statki, karawele. Bogactwo Wenecji handlem ze wschodem stoi. Jeśli mu się uda, stracimy wszystko.
A to możliwe, żeby opłynął Afrykę?
Nasi szpiedzy donoszą, że wkrótce tego dokona.
Więc zróbcie wszystko, by mu przeszkodzić.
Wszystko, panie?
Tak.
Za wszelką cenę.
Tak, suto cię wynagrodzą.
Mm.
Za wszelką cenę?
Mhm. Tak, zapłacą w złocie i znowu będziesz kapitanem.
Wyspy Kanaryjskie za nami. Przed nami tylko przylądek Bojador. <laughs>
Nigdy nie zobaczy swojego przylądka Bojador.
Nie widzę lądu. Dlaczego? Coś się dzieje.
Kompas źle działa. Zboczyliśmy na zachód.
O. Um. Strasznie dużo chmur! Nadciąga burza! Trzymaj kurs, ja zbudzę załogę. Wstawać, lenie! Wszyscy na nogi! Zwinąć żagle, nadciąga sztorm! Raz, i raz, i raz, i raz, i raz, i raz, i raz. To przez tych dwóch nie udała się wyprawa.
Kara ich nie minie. Szpiedzy, kto wam zapłacił? Kastylia? Aragonia? Wenecja?
Ja przepraszam księcia.
Więc to Wenecja. Zaginął też Atlas. Ukradliście go?
Nic takiego. Powiedziałbym, że to pożyczka, mogę oddać.
Wiecie, jaka kara czeka zdrajców? Zabrać ich!
Spisałem wszystko, co widziałem. Nie było ludzi ani zwierząt. Trochę skał i trochę piasku. Tu strome urwisko i tu kilka palm.
Mm, a węże? Potwory? Hmm?
Nie, nic z tych rzeczy. Morze ciche, zaciszne plaże, dosyć płytka woda.
Co teraz?
Ruszę jeszcze raz, opłynę przylądek Bojador i wtedy wrócę. Albo spocznę na dnie.
Młodzieńczy entuzjazm to wspaniała rzecz. Wyruszać nie troszcząc się o nic. Mam tu coś, czego jeszcze nie widziałeś.
Oczom nie wierzę. Wiatr targa statkiem, a kompas i tak jest w poziomie. Przecież to genialne!
To nic takiego, naprawdę.
Gwiazda polarna jest nisko. To już niemal szerokość przylądka Bojador.
Na południe wiatr sprzyja.
Wzgórze na zachodzie i duża kępa drzew. Bardzo przydatne informacje.
Mielizna, weź kurs na zachód. Oddalmy się trochę od wybrzeża.
Nie zawracasz jeszcze?
Najpierw muszę minąć przylądek Bojador.
Kapitanie!
O.
Przy, przy, bo, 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 bo tam, tam, bo, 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 bo,
Przy, bo, co?
Widać przylądek Bojador.
Bardzo dobrze, nareszcie jesteśmy na miejscu.
Ja, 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 ja nie, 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 nie chcę. Nie, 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 nie chcę umierać, mam dużo dzieci.
Nie rozumiem.
Co za widok, bracie. Przylądek Bojador. Patrzcie, skrawek lądu, ale jaki sławny.
Wszyscy zginiemy. Nie wiecie, że tu się kończy świat?
Nie, mój drogi, tutaj nic się nie kończy. Raczej to początek czegoś nowego. Żywej duszy, pustka. Ani śladu życia. Patrz! Rozmaryn. Jak to pachnie. Weźmiemy go do Portugalii na dowód, że byliśmy tutaj.
Tak więc opłynąłeś samo piekło.
Aha.
To wielki wyczyn. Szlak na południe stoi otworem.
I dziś, moim zdaniem, trzeba popłynąć dalej w dół. <laughs>
Wiemy już wszystko o wybrzeżu stąd do przylądka Bojador. Już czas zejść na ląd, dowiedzieć się, czy jest tam coś dla nas. Trzeba zabrać konie.
Płycizna! Rzuć kotwicę!
Nie!
O, o, o.
Udanda
O, czego chcesz?
Seguda maketa sel ofudu kitime yao.
Myśli, że jesteśmy pomalowani na biało.
A ja myślałem, że to oni są pomalowani, tylko że na czarno.
Można zabrać ich do kraju i sprzedać z zyskiem. Złoty interes.
Para Afrykanów! Zdrowi, posłuszni, pracowici! Wyjątkowa okazja! Za gotówkę i na kredyt! Niedrogo, mówię wam, taka okazja się nie powtórzy! To ostatnia dostawa! Kto da więcej? Kto?
A więc to Portugalczycy jako pierwsi zaczęli handlować ludźmi.
Nie, niewolnictwo w Afryce znano na długo przedtem. Wielu hultajów czerpało korzyści z handlu ludźmi, a najwięksi afrykańscy królowie.
Tak, tak, trzydzieści murzyn za koń.
No dobrze, no dobrze, trzydziestu niech stracę.
A Henryk pozwalał na taką niegodziwość?
Henryk nie godził się z tym do końca.
Zaraz, nie po to robimy odkrycia, by zmieniać ludzi w niewolników. Chcę otworzyć świat dla naszych kupców.
To oczywiste, lecz niewolnictwo już przecież istniało i nie jest tak, że któryś z nas je wynalazł.
Poza tym do pracy trzeba nam wielu rąk. Wiecie, że nasz kościół wciąż się waha, czy czarni to prawdziwi ludzie. Nie wiemy nawet, czy tacy jak oni mają duszę, czy nie.
Ja uważam, że mają. To podbija cenę. <laughs>
Odtąd niewolnictwo kwitło na dobre. Ośrodek badawczy w Sagres dawał już wymierne korzyści. Żeglarze Henryka docierali coraz dalej. W tysiąc czterysta czterdziestym piątym do rzeki Senegal, w czterdziestym szóstym do Gwinei. Następnie powstaje placówka w Arguin na północy Senegalu. W pięćdziesiątym piątym wyruszono w głąb Gambii.
Dziękuję, Diaz, za sukcesy twoich licznych wypraw. Dziękuję wam wszystkim za oddanie naszej sprawie. Wciąż tyle do zrobienia. Musicie opłynąć Afrykę, powiększyć znany nam obszar. Pragnę usłyszeć, że to zrobicie. To nasza przyszłość.
In nomine Patris et Filii.
Tak, to nie wiadomo jak.
Afryka gdzieś
Daleko, daleko.
Przecież tłumaczę ci, że...
Diaz, oddaj mi syna na naukę. Będę dla niego jak ojciec. Chcę przekazać mu swoją wiedzę. Czy on wie, że kiedy mija się równik, gwiazdy polarnej już nie widać? Nauczę go obliczać pozycję względem słońca. Mam księgę po hebrajsku, która świetnie to tłumaczy. W roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym królem został młody Jan drugi.
Mm, mm, tak. Czas wyruszyć w długą podróż, Bartolomeo. Dzieło księcia Henryka domaga się dalszego ciągu. Oto dwa statki, szybkie karawele i jeden większy z zapasami. Lecz przede wszystkim dostaniesz dokładną mapę wybrzeża Afryki i Oceanu Indyjskiego. To kolejna rzecz, którą zawdzięczamy Henrykowi.
Wiatr szaleje, to sztorm! Uważajcie, zrzućcie żagle, bo połamie maszt!
Płyniemy już dziesięć dni. To środek oceanu. Wiatr dość spokojny, więc kurs na wschód. Minęło znów dziesięć dni i wciąż nic. Głowę daję, że już opłynęliśmy Afrykę. Zawróć! Na północ!
Widzę ląd! Widzę jakiś ląd!
Wydawało mu się.
Nie, nie z tej strony! To po lewej widać ląd!
Jest! Faktycznie ląd jest po lewej. Po lewej! A to oznacza, że opłynęliśmy Afrykę!
I tak droga morska do Indii stanęła otworem przed portugalską flotą. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim Kolumb odkrywa Amerykę. W siedem lat później Vasco da Gama dociera do Kalkuty w Indiach. W kolejnym roku Cabral do Brazylii. W tysiąc pięćset dziewiętnastym Magellan próbuje opłynąć świat. A wszystko to zaczęło się kiedy? Gdy wbrew przesądom swojej epoki książę Henryk, zwany żeglarzem, założył w portugalskim Sagres ośrodek badawczy, którego zadaniem było poszerzanie wiedzy o naszym świecie.
Odkrywcą być to zmieniać swoje życie co dnia.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o o Masterfilm. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Witold Surowiak. Dźwięk Urszula Ziarkiewicz. Montaż Paweł Siwiec. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Wystąpili Stanisław Brudny, Joanna Budniok-Felix, Joanna Pach, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Andrzej Chudy, Jarosław Domin, Andrzej Gawroński, Paweł Szczesny. Śpiewała Katarzyna Łaska.
Osiągnij cel!